Witam w dzisiejszej prezentacji dość nietypowy nożyk. Jak widzicie, mamy tutaj nożyk, pokrowiec i łyżkę. No właściwie spork, czyli łyżko-widelec. Jest to niezbędnik francuskiego legionisty. Oficjalny kontraktowy nóż armii francuskiej. Może najpierw zaczniemy od pokrowca. Pokrowiec jest wykonany z kordury, z dwoma kieszonkami na nóż i na wspomniany łyżko-widelec. Może jest dość mały ten spork, to jest jednak dość wygodny. Nawet całkiem znośną pojemność komory zupnej posiada. Trzymamy go sobie w pokrowcu, który mamy jeszcze zabezpieczony grubą folią, tak aby zęby nie rysowały nam noża. I nożyk wkładamy w ten sposób. Oczywiście możemy również go nosić na klipsie. Mamy pokrowiec i pokrowiec jest również przystosowany do montażu na taśmach mole. Co ciekawe, mamy tutaj zbijak do szyb, który jest bardzo ostry i on również jest chroniony. Jak widzicie, tutaj jest naszyta taśma. Jest to wzmocnienie, tak aby nam ten kolec nie przebił się przez jedną warstwę materiału i nie pociął nam na przykład dłoni. Ok, tą część odkładamy, zajmiemy się samym nożem. Sam nóż teoretycznie wykonuje firma Rui, jednak jest on jakościowo dużo lepszy od znanych mi osobiście projektów i noży tej firmy. Rękojeść wykonana z twardego tworzywa sztucznego. I kilka ciekawostek, jak już pewnie zauważyliście, coś czego nie ma żaden inny nóż składany, czyli korkociąg. Klips dość duży, no ale jest to nóż teoretycznie wojskowy, więc ma być nawet do grubych spodni. Klips przekładany na drugą stronę. Ostrze do cięcia pasów, to o czym już mówiłem, czyli zbijak do szyb. Blokadą jest coś, co wygląda identycznie jak Axis Lock, natomiast to jest dużą ciekawostką. Zwykle w folderach problemem jest to, że luzuje nam się śruba główna, no i musimy ją podklejać Loctite'em albo co jakiś czas dokręcać. A tutaj zobaczcie, widać, że wykręcamy sobie tą śrubkę, wtedy regulujemy oś główną, śrubę główną. Jeżeli pasuje nam to, jak ostrze działa, czyli otwiera się luźno, nie mając jednak żadnego blade playa, Wtedy dokręcamy sobie tą blokadę i nie będzie nam się już oś luzowała. Genialne rozwiązanie, znane bodajże z noży Extrema Ratio. Ostrze do cięcia pasów cienkie, z dobrym dostępem. Moim zdaniem całkiem fajnie działające i naprawdę sensowne. To się rzadko zdarza w nożach. No i widzicie, parakord nie stanowi żadnego problemu. Myślę, że ciuchy też nie będą stanowiły. Generalnie sprawdzałem też na rzemieniach, różnych sznurkach, wszystko tnie jak masło. Tak więc bardzo fajny, działający nóż do pasów, czy nóż ratunkowy. Mechanika rewelacyjna, ten powiedzmy Axis. Zobaczcie, jak mocno wciąga ostrze z powrotem. Tak więc raczej przypadkowo nam się gdzieś tam czubek w kieszeni nie odchyli. Blokada go idealnie wciąga. Tu jest dopiero ta pozycja, od której nóż otwieramy. Otwieramy z kołka. Mimo że chyba nie ma to łożysk, chodzi naprawdę świetnie. Spore ostrze w części ząbkowane, a więc combo. Nóż produkowany we Francji dla armii francuskiej. Niestety nie mamy tutaj oznaczenia stali. Myślę, że trzeba sobie będzie doszperać w internecie, ale podejrzewam, że jest to coś w okolicach D dwa zapewne. Świetna blokada. Zwróćcie uwagę, że po przesunięciu dźwigni ostrze do pewnego momentu nam wyjdzie. Możemy je powiedzmy nawet wystrzelić i spokojnie wtedy już sobie otworzy samo. Po ściągnięciu bez problemu nóż nam się składa. Jeżeli chodzi o mechanikę, to naprawdę mało co jest w stanie dorównać Axisowi e, i to jest właśnie to mało co. Rewelacja, nie zauważyłem, że chodził gorzej od Axisa, od Benchmade'a. A jeżeli chodzi o kilka nożyków Benchmade'a, to tutaj działa to nawet lepiej. Faktura tutaj zrobiona, by poprawić chwyt, natomiast tutaj jest już bardzo mocno ponacinana i bardzo agresywna ta faktura. Cały nożyk świetnie leży w łapie, ten klips troszeczkę jest pękaty, ale nie przeszkadza aż tak bardzo. Leży fajnie i nawet jak widzicie będzie leżał dobrze w dużej dłoni. Ja mam dłoń około rozmiaru X L. Myślę, że spokojnie jeszcze przy większej dłoni nadal leżałby nieźle. Podcięcia pod palec. Może tu trochę słabo ostrzy, ale będzie je widać.
Naprawdę fajny nóż, fajny do kolekcji. Tak samo jeżeli chcemy do używania, jeżeli chcemy jeden nóż składany, którym zrobimy wszystko, jeżeli chodzi o żarcie, czyli pokroimy, posiekamy, otworzymy sobie wino, nie wiem, zjemy zupę, spaghetti. Generalnie świetny nożyk na jakieś wyprawy, biwaki, jeżeli ma być jednym, jedynym nożem, no to mamy tutaj kilka narzędzi do kupy. I wszystko przede wszystkim dobrej jakości, bo nie jest to chiński zestaw z łyżką i widelcem, tylko naprawdę bardzo fajny jakościowo komplecik. Trochę danych, czyli waga nożyka sto pięćdziesiąt cztery gramy, czyli jak na tak duży nóż nie jest to wcale tak dużo, no ale to zapewne wina tworzywa. I z pokrowcem i łyżką dwieście dwadzieścia dziewięć, czyli nadal bez tragedii, jak na taki przybojnik. Długość ostrza, widzicie to ponad dziewięć centymetrów ostrego i dziesięć centymetrów długości samego ostrza. Cały nóż zaś ma ze zbijakiem licząc prawie dwadzieścia cztery centymetry. Grubość ostrza niezbyt dużo, ponieważ nie jest to nóż do rąbania czy podważania. Raczej ma być odpowiedni do cięcia, czyli trzy milimetry. Na tyle, żeby zapewnić wytrzymałość, ale jednak nadal niezłe parametry cięcia. I tutaj dość pękata rękojeść. Bardzo fajny nożyk, jeżeli chodzi o tego typu komplety z łyżką, widelcem, czy jakieś takie zestawy biwakowe. To myślę, że w kwestii jakości i sensowności projektu ten nóż nie ma kompletnie żadnej konkurencji.